Dziękuję najpierw księdzu rektorowi za słowa przywitania, a przede wszystkim za to zaproszenie do tego miejsca uświęconego obecnością świętych, świętej siostry Faustyny, świętego Jana Pawła II. Być może też miejmy taką nadzieję, o to się modlimy, obecnością sługi Bożej Heleny Kmieć, że będzie błogosławioną, kanonizowaną. Miejsce, z którego wypłynęła iskra miłosierdzia i którą każdy z nas jest wezwany do tego, żeby nieść całemu światu. Moi drodzy, ta dzisiejsza Ewangelia, którą przed chwilą słyszeliśmy, Ewangelia według świętego Marka ma dwa zdania. Ten fragment, który został przez księdza Dominika, wicepostulatora też tego procesu beatyfikacyjnego przed chwilą przeczytany, ma dwa zdania. Jedno mówi o tym, że kiedy Jezus przyszedł do domu, był to najprawdopodobniej dom świętego Piotra w Kafarnaum, bo to był jego drugi dom nad Jeziorem Galilejskim. Zebrali się wokół niego wszyscy i nawet Jezus ze swoimi uczniami, z apostołami nie mógł się posilić, bo przychodzili wszyscy, którzy mieli różnego rodzaju bolączki, trudności, którzy byli chorzy, przychodzili po uzdrowienie do Jezusa. I ci, którzy byli Jego rodziną, kiedy o tym usłyszeli, poszli tam, żeby Go powstrzymać, bo mówili, że odszedł od zmysłów, że jest wariatem. Moi drodzy, każdy, kto kroczy drogą świętości, kto chce służyć Bogu, kto chce być blisko Niego, przez dzisiejszy świat bardzo często może być nazywany wariatem, zaściankiem, moherem, nie wiem jak jeszcze. Po co ci to? Wiara, Bóg, Kościół. Po co ci to? Tymczasem święci dzisiejszych czasów, którzy pewnie są też tutaj w ławkach, to są ludzie, którzy pokazują, że warto być wariatem, postrzeganym tak przez innych, żeby głosić Ewangelię. I taką osobą była też postać Heleny Kmieć, której rocznicę śmierci dzisiaj wspominamy. Miała 20 kilka lat. Była pełna pasji. 25 dokładnie, 26 by skończyła zaledwie 2 tygodnie po morderstwie. Była pełna pasji.
Miała swoje marzenia, plany na przyszłość. I to, co było dla niej najważniejsze, to głoszenie Ewangelii. Przez 5 ostatnich lat życia, już kiedy nawet pracowała jako stewardesa w liniach lotniczych, to głoszenie Ewangelii, takie rozumiane w sposób misyjny, było pasją jej życia. Wyjechała na 4 wolontariaty z wolontariatu misyjnego Salwator, który prowadzi nasze zgromadzenie zakonne Salwatorianów. Pierwszy był krótkoterminowy na Węgry, drugi był do Zambii, poważny wyjazd, który wiązał się też z ryzykiem, trzeci do Rumunii i czwarty, ostatni, który miał być ostatnim wolontariatem w jej życiu, bo planowała już ze swoim chłopakiem narzeczeństwo, założenie rodziny, posiadanie domu, dzieci. Był wyjazd do Boliwii, gdzie chciała dzieciom, które pochodzą z bardzo biednych domów, często dzieciom, które są skrzywdzone przez swoich rodziców, bliskich, chciała stworzyć namiastkę miłości i pokazać im, że dla Boga są najważniejsze. Kiedy Helena tam pojechała, nie mówiła do końca dobrze jeszcze po hiszpańsku, choć miała wybitną zdolność do nauki języków. Kiedy tam pojechała i zaczęły razem z drugą wolontariuszką Anitą przygotowywać z siostrami już do samego otwarcia, czyli finał tych prac, które tam były, nową ochronkę dla dzieci, to Helena miała wątpliwość, że nie zna hiszpańskiego. I powiedziała to jednej z sióstr, która tam pracowała, bo to było już właśnie tuż przed otwarciem tej ochronki, że on ma problemy z tym, że może się nie dogadać z tymi dziećmi po hiszpańsku całkiem dobrze. A siostra jej powiedziała, to będziesz pracować najpierw z dziećmi najmłodszymi, takimi trzylatkami, dwulatkami, które tam będą. Helena na to powiedziała, dobrze, może nie będę umiała całkiem dobrze się z nimi dogadać, ale przynajmniej będę je przytulać. Czasem, moi drodzy, nawet potraktowanie kogoś w sposób dobry, jak człowieka, okazanie mu troski, miłości, czasem nawet przytulenie jest znakiem Bożej obecności. Bo znikąd tak bardzo mocno, jak właśnie stąd, z Sanktuarium Bożego Miłosierdzia, Nie idzie w świat przesłanie o nieskończonej miłości Boga do człowieka. Że miłość zwycięża wszystko. Nawet jeśli jesteśmy na dnie swojego życia. Helena nie zdążyła przytulić żadnego z tych dzieci. Bo w nocy z 23 na 24 stycznia 2017 roku do ochronki wszedł młody człowiek, 21-letni. Wszedł do pokoju Heleny i zadźgał ją 14 ciosami nożem. Czy Bóg mógł z tego wyciągnąć jakieś dobro? Wtedy, kiedy myśmy się o tym dowiedzieli, wszyscy, którzy ją znaliśmy, niektórzy z nią współpracowali też, myśleliśmy, że to jest koniec i wolontariatu, i wszystkiego tego, co gdzieś tam Helena też zaczęła w swoim życiu. Tymczasem to był początek. Początek tego wszystkiego, co dzisiaj jest też związane z jej osobą. Bardzo mocno z wolontariatem misyjnym, z fundacją jej imienia, która funduje stypendia dla dzieci i młodzieży zdolnej, a nie mającej nic, właśnie w krajach misyjnych, szczególnie tam, gdzie ona pracowała. I kiedy w trakcie procesu przygotowania do otwarcia oficjalnego procesu beatyfikacyjnego zastanawialiśmy się, jaka jest droga tego procesu, kiedy upewniliśmy się, że będzie to droga nie męczeństwa, bo ten człowiek nie zabił jej z nienawiści do wiary, ale będzie to droga heroiczności cnót. To odczytaliśmy to też w taki sposób, że Pan Bóg daje nam w ten sposób znak, żebyśmy skupili się nie na jej śmierci, a na jej pięknym życiu. Życiu pełnego miłości, pasji, marzeń, planów. Bo czasem nam się wydaje, że świętość to jest coś niezwykłego, coś, co wiąże się z jakąś cudownością wręcz. I mamy taki zakłamany obraz świętości w swoim życiu.
Tymczasem świętość to jest dotykanie Boga w swojej codzienności i dawanie Go innym. Czasem będą cię mieli za wariata. Pewnie Helenę też wielu za taką miało. Ale zaniosła Boga w różne miejsca świata. I dzisiaj to daje owoce. Amen.